Legislacja w, sej- w Sejmie to jest e, zwykła paranoja. Nie ma tu dyskusji, nie ma debaty, są pięciominutowe oświadczenia w imieniu klubów i kół. I potem efekt jest taki, że przyjmowano w styczniu ustawę, do grudnia nowelizuje się siedem razy.
Realnym inicjatorem jest rząd. Posłowie często przejmują pewne pomysły, a to dlatego, żeby skrócić ścieżkę legislacyjną. Realia wymuszają często działania pospieszne, ono jest obarczone większym ryzykiem. Trzeba nowelizować ustawy, czasami trzeba się troszkę zawstydzić, bo coś nie wyszło.
Resorty przygotowywują ustawy, podpisują to posłowie z rządzącego klubu i wtedy to wchodzi jako ustawa poselska, która nie jest objęta tak szerokim obowiązkiem konsultowania, co jest jakąś, jakimś błędem. Najważniejsze, żeby poseł po prostu nie mechanicznie głosował to, co mu partia powie, czy co to mu rząd powie, ale żeby jednak zapoznał się z opiniami zainteresowanych.